Mamy wariaty! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy robić tier listę wszystkich pakietów Diamond, jakie były w roku dwa tysiące dwudziestym. O dziwo, jest ich tutaj naprawdę dużo, ponieważ jak możecie zauważyć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, dwadzieścia trzy pakiety! Jeżeli dobrze policzyłam. Co daje nam dwa pakiety na miesiąc średnio, także no <laughs> wow, dużo tego jest. I w ogóle zanim jeszcze zaczniemy odcinek, to chciałabym zrobić taki malutki shoutout dla konta na Instagramie ares kropka m s p, z którego po prostu bezczelnie ukradłam te grafiki, jakie tutaj widzicie na dole, ponieważ są one mega estetyczne i myślę, że na tych właśnie zdjęciach fajnie widać, jak te pakiety wyglądają. Wbijajcie na tego Instagrama, ale będziecie mieli link w opisie, bo myślę, że chłop robi naprawdę spoko robotę. Także no, słuchajcie, zaczynajmy, zaczynajmy. Mamy tutaj oczywiście pięć różnych um, kategorii, do których możemy przyporządkować nasze pakiety. Pierwsza kategoria oczywiście to jest perfekcja, czyli pakiet idealny, piękny, cudowny, piękny, dajcie mi go. Również bardzo dobry pakiet, natomiast nieperfekcyjny. Okej, ale bywało lepiej, czyli wiadomo, taki średni, no kurde słabo, czyli no już taki pakiet, którego raczej byśmy nie kupili. No i ostatnia kategoria, czyli pakiet koszyczkowy. Wszyscy wiemy, jak wygląda pakiet koszyczkowy. Jest to pakiet koszyczkowy. Jest to pakiet, którego myślę, że nikt nawet nie chciałby dostać za darmo, także myślę, że ta kategoria pasuje tutaj wręcz Zaczniemy sobie może od po prostu pierwszego pakietu z lewej.
Idealnie.
Mamy tutaj pakiet piżamkowy. Ja bym się tutaj wahała między ok, ale bywało lepiej, a no kurde słabo. Dałabym chyba ok, ale bywało lepiej, ponieważ no myślę, że tutaj są o wiele gorsze pakiety niż ten piżamkowy. I mówię teraz właśnie o pakiecie glam, którego bym przyporządkowała z kolei do no kurde słabo, no bo myślę, że no zły jest ten pakiet, no co ja mam wam powiedzieć. To samo bym powiedziała o pakiecie księżniczkowym, który w ogóle jest zerżnięty ze sklepu tak paskudnie i tak perfidnie. Pakiet słoneczny, no myślę, że dałabym go obok piżamkowego. Okej, ale bywało lepiej. Mamy teraz pakiet boho i tutaj znowu się waham pomiędzy okej, ale bywało lepiej, a no kurde słabo. Pamiętam, że jak ten pakiet wyszedł, to nawet go chwaliłam, że on mi się nawet podoba i w ogóle, i że włosy są całkiem spoko i tak dalej, ale no teraz to tak niezbyt mi się on podoba, szczerze mówiąc, i myślę, że dałabym go jednak do no kurde słabo. Słuchajcie, wychodzi na razie na to, że same złe pakiety są w tym dwa tysiące dwudziestym roku, ale na szczęście teraz mamy pakiet pszczółkowy i jego dałabym tutaj spokojnie do strefy żółtej.
Witaj w strefie żółtej.
Ponieważ no przyznacie sami, że pakiet pszczółkowy jest prześliczny, szczególnie te skrzydełka chyba najbardziej skradły moje serce. Teraz mamy pakiet Eternal i również dałabym go obok e, pszczółkowego, bo myślę, że jest to również naprawdę dobry pakiet. Teraz wężowy, panterkowy, zwierzęcy, jakkolwiek go tam nazwać, wszyscy go nazywają inaczej. Ja osobiście najczęściej używam określenia wężowy i jego chyba bym przyporządkowała do... Kurde, no znowu się waham. No kurde, słabo czy okej, ale bywało lepiej. Dobra, dajmy może jednak tutaj, bo o ile włosy są naprawdę złe w tym pakiecie, moim zdaniem, one się fatalnie układają na Movistar, to sukienka, torebka i buty są naprawdę spoko wykonane, także myślę, że tam on może spokojnie sobie być. Teraz mamy pakiet, słuchajcie, H A L dwa tysiące dwudziesty i jak pewnie wiecie, były z nim spore kontrowersje, ponieważ z początku sukienka w tym pakiecie miała być całkowicie inna, ale okazało się, że sukienka zapowiadana na początku okazała się być plagiatem, więc nasi cudowni graficy moviestarplanet postanowili szybciutko zrobić nową sukienkę, która wygląda tak i która jest co najmniej pięć razy gorsza niż tamta, co miała być. Perfekcja byłaby to zdecydowanie w momencie, gdyby była w tym pakiecie tamta poprzednia sukienka, natomiast na ten moment, no niestety, piękny dajcie mi go. Teraz mamy pakiet bąbelkowy i myślę, że dałabym go do piękny dajcie mi go. Chociaż troszeczkę się tutaj waham, czy nie dać tutaj niżej. Nie, no jednak piękny dajcie mi go. Myślę, że jednak pakiet bąbelkowy jest całkiem w porządku wykonany. To samo pakiet Husky, chociaż kurde, pakiet Husky to jest... Myślę, że graficy się tutaj szczególnie postarali. Wszystko jest tutaj dobrze wykonane, są spoko buty, ta kurtka z włosami też mega wygląda. Oczka Husky, no oczywiście, Boże, one są prześliczne. No i te gogle też nie są najgorsze, więc kurde, czy to jest już perfekcja? Może na razie się jeszcze z tym wstrzymam, na razie się jeszcze z tym wstrzymam. Teraz przejdźmy do pakietu Yeti. Pakiet Yeti, no niestety, pakiet koszyczkowy. No przepraszam najmocniej, natomiast całkiem podoba mi się ta sukienka, ale reszta jest po prostu tak bezużyteczna i tak jakoś, no moim zdaniem, zrobiona na odwal, że no wyżej bym go tutaj nie dała. Teraz mamy pakiet reniferkowy. On jest naprawdę śliczny, naprawdę ładny. Jak na pakiet świąteczny, to wyszedł im naprawdę bardzo dobrze i dałabym go do piękny, dajcie mi go. I o dziwo jest tutaj naprawdę sporo pakietów. Jak na początku cały czas jechałam po prostu po tych pakietach z dwa tysiące dwudziestego roku, tak teraz mamy aż pięć pozycji w piękny dajcie mi go. Tak to właśnie wygląda. Teraz mamy pakiet ink. Jeżeli nie macie całego pakietu, to za bardzo nie macie jak zagospodarować tych ciuchów. Nie da się jakoś z tego porządnego looka zrobić. Tak mi się wydaje. I w ogóle te pakiety takie z tych drogich kolekcji, typu pakiet drip, pakiet pixel i teraz właśnie ten pakiet ink, są takie średnie zawsze, także no ja bym dała jednak tutaj okej, ale bywało lepiej. O Boże, teraz mamy, słuchajcie, pakiet liskowy. Ja uwielbiam pakiet liskowy i w ogóle ta maska liskowa jest tak prześliczna. Buty są przecudowne, włosy przepiękne, sukienka też przepiękna. Jedyne, co mi nie pasuje w tym pakiecie, to to, że w tej sukience jest takie tutaj rozcięcie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale ciężko jest to coś dobrać odpowiednio do skóry naszej Movistar i to jest naprawdę jedyna wada tego pakietu. Natomiast no ja muszę go dać do perfekcji, no bo po prostu ten pakiet jest prześliczny. I to samo trzeba powiedzieć o pakiecie deserkowym. No pakiet deserkowy nawet mi się jeszcze bardziej podoba niż pakiet liskowy. Te włoski, jakie one są śliczne!
Ta sukienusia, te buciki, Boże, tu tak wszystko pięknie pasuje i te serduszka na głowę.
No ja wam muszę przyznać, że to jest moja naprawdę miłość.
I chyba nigdy mi się nie zdarzyło mieć całego pakietu deserkowego naraz. Teraz mamy pakiet U F O, którym się wszyscy bardzo zachwycają, natomiast ja osobiście nie rozumiem, o co tyle szumu. No bo o ile ta ręka U F O jest całkiem w porządku, jest bardzo oryginalna i podoba mi się.
Cokolwiek to jest.
Sukienka też jest spoko, buty no też mi się wydają ok. No ale włosy, czy one zasługują na wartość, jaką im gracze przypisują? No ja kurczę, słuchajcie, myślę, że miałabym tutaj dylemat, bo nie podobają mi się jakoś mega te włosy, wydają mi się strasznie sklepowe. Także no ja osobiście bym ten pakiet dała do piękny, dajcie mi go, ale perfekcja to to jeszcze nie jest, no przepraszam. Pakiet Miss jest bardzo ładnym pakietem, znaczy się, no on ma śliczne włosy, buty też mi się mega podobają, natomiast sukienka i ta szarfa to są takie już, no niezbyt, dlatego dałabym go do ok, ale bywało lepiej. I to samo chyba zrobiłabym z pakietem króliczkowym. Pakiet Billy niezbyt mi się podoba, ale do no kurde słabo bym go jeszcze nie dała. Myślę, że ok, ale bywało lepiej. Pakiet kwiatkowy dałabym do piękny, dajcie mi go. On jest naprawdę śliczny, tylko wydaje mi się, że troszeczkę mi się przejadł przez to, że często go widuję, z tego względu, że wtedy była promocja na V I P a, jak ten pakiet właśnie wszedł, ale mimo wszystko jest naprawdę świetnie wykonany. No i na końcu, znaczy no jeszcze nie na końcu, bo został jeszcze pakiet husky, ale mamy jeszcze pakiet piracki. No moim zdaniem on jest naprawdę pięknym pakietem, tylko że to jest ten typ pakietu, który musi być po prostu razem i musi być albo cały pakiet, albo nic z tego pakietu, bo po prostu no z samą sukienką za bardzo nic nie zrobimy, z samymi butami tym bardziej i z samymi włosami to już w ogóle. Także ja bym dała do ok, ale bywało lepiej. No i został nam jeszcze ten pakiet husky nieszczęsny. No jednak tutaj go dam, jednak na perfekcję to to jeszcze nie zasługuje. I wydaje mi się, że za dużo pakietów w tym momencie wylądowało w tych dwóch kategoriach. Zobaczę, czy tu może jeszcze czegoś bym nie pozmieniała. Myślę, że mogłabym tutaj zmienić miejsce pakietowi wężowemu i dać go po prostu niżej. Jednak po namyśle uważam, że aż tak wysoko to on nie powinien zostać. Yy... Jezu! No nie umiem w ogóle mówić dzisiaj. Nie zasługuje na aż tak wysokie miejsce.
Okej, dobra, uznajmy.
A co do, no kurde słabo, ja bym tutaj zrobiła degrad jednego pakietu i jestem ciekawa, czy domyślacie się, o który pakiet mi chodzi. Natomiast chodzi mi o pakiet księżniczkowy. Ten pakiet to jest po prostu największe lenistwo ever i identyczne włosy mamy w sklepie, naprawdę identyczne włosy są w sklepie. Także słuchajcie, no mam nadzieję, że Wam się spodobał tego typu odcinek. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co Wy sądzicie o tych pakietach i jak Wy byście je ułożyli. A tymczasem dziękuję bardzo za obejrzenie do końca. Do następnego i pa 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 pa!